Dzień dobry, kurnik. Witam ponownie w naszej internetowej telewizji śniadaniowej o kurach i o królikach. Po krótkiej nieobecności spowodowanej urlopem witamy się ponownie. Nic szczególnego się nie zmieniło, poza tym, że kurki urosły, hormony szaleją, jak widać na załączonym obrazku. Także wszystko w porządku. Kurki dalej wiodą spokojne sielskie życie, karmidło pełne, poidło pełne, trawka z koszenia trawy wysypana, grzebią, szukają robaczków i niosą nam jajka. Stado nam się zmniejszyło, ponieważ ostatnio sprzedałem kilka kurek. Mam też ogłoszenie, że na sprzedaż są koguty, ponieważ mamy 8 kogutów. Tu jest jeden, drugi, tam trzeci z tyłu. Gdzie zresztą się schowała, może poszły do środka. Ale jak wiadomo, kogutów nikt nie chce, wszyscy chcą mieć kurki, które znoszą złote jajka najlepiej. Dlatego jeszcze dostaną kilka dni szansy, jeżeli nie, to są dwie opcje, będę musiał jeszcze zdecydować. Albo puścimy je wolno, albo odfrunęły do ciepłych krajów, albo pójdą do zamrażalnika. Także 8 kogutów mamy do odstrzału. Tutaj jest kogucik, który miał złamaną nogę. Jak widać, on na tą prawą łapkę, on minimalnie jakby tak ją inaczej stawia, ale generalnie jest zdrowy. A to są nasze słodziaki, króliki. Króliki mają dokładnie, no bez 2 dni, mają 3 miesiące, są już duże, już musiałem je o wiele wcześniej, to już pokazywałem na wcześniejszych filmach, oddzielić od jakby samice od samic. Także to są 3 samce, które mamy. Są na wybiegu, rosną bardzo, bardzo ładnie. Podobają mi się. Takie mięcioszki. Już nie są takie mięcioszki, jak były miesiąc temu, no ale jeszcze są słodkie.
Mówię, mają teraz równo 3 miesiące, waga ponad 2 kg. Wszystko idzie zgodnie z planem. Są zdrowe. Pozostałe dwie samice, które mamy jeszcze w środku, też wszystko ok. Także wszystko gra. Wcinają trawkę na wybiegu. W środku jakichś szczególnych nowości nie ma. Tutaj jest klatka pusta, ponieważ samce, o których przed chwilą mówiłem, są na zewnątrz. A tutaj mamy jeszcze ich dwie siostry. Też tak jak były mięcioszki, tak są. Wszystko gra. Jedzą, rosną. Także wszystko gra. Tutaj z nowości. No to tak, tu u naszego nowego samca jest wszystko bez zmian. Bardzo duży apetyt. Tak, taką masz dużą głowę, nie? Bardzo duży apetyt. A z nowości tutaj nasza królowa, czyli nasza samica, jest 2 dni przed wykotem. I jest już taka, no nie chciałbym powiedzieć, że jakaś niespokojna, ale już jest taka, że nie chce się specjalnie dawać głaskać. Tutaj ma już, no może nie jest gotowe gniazdo, ale wykopaną dziurę. Kilka dni temu jej sprzątałem, w sumie u wszystkich królików sprzątałem, ale to głównie ze względu na nią, żeby jak już będzie wykot, żeby miała czysto, żeby miała czystą ściółkę. Tutaj jak ona się wykoci, to ja jeszcze dołożę świeżej słomy, żeby mogła sobie spokojnie zabezpieczyć swoje młode. I no myślę, że pójdzie to wszystko bez problemu, tak jak ostatnio, praktycznie bez jakichkolwiek komplikacji. Było zbudowane gniazdo, młode wykarmione, urosły bardzo szybko moim zdaniem i tyle. Apetyt cały czas ma, bo karmy widzę ubywa w karmidle. Jest teraz też co prawda ciepło, także ona ma praktycznie codziennie całe poidło wypite. Także widać, że no troszeczkę jej się jakby system zmienił. System karmienia, pojenia, bo ona nigdy tak dużo aż nie jadła i tak dużo nie piła. Tak więc jestem ciekawy jaki będzie miod, jaka liczba sztuk, ponieważ ona została pokryta innym samcem. Poprzednio był to nasz tutaj ten jurny Kalifornia.
Tak. A teraz została pokryta naszym nowym nabytkiem, czyli tym tutaj oto gościem. Także będzie ojciec wiedeński szary, samica wiedeńska szara, także młode króliki będą też czysto rasowe. I zobaczymy, jak to tam się będzie rozwijało. Króliki, które z poprzedniego miotu są właśnie, to jest ta krzyżówka tutaj, Kalifornia i wiedeński. To będę miał też, jestem ciekaw ogólnie porównanie, czy po pierwsze chodzi mi o liczebność miotu, czy z drugiej strony o jak one będą rosły, czy będą większe, czy będą mniejsze, umaszczenie. No i tyle, zobaczymy. Jestem ciekaw, jak to wszystko nam tutaj wyjdzie. Króliki zaczęliśmy z powrotem wypuszczać na trawę, bo miały przerwę w pastwisku, ponieważ no nie było nas po prostu, a tutaj nie chciałem sąsiadów jeszcze fatygować, żeby codziennie rano trzeba, wiadomo, no może nie rano, ale koło południa trzeba je wynieść. Po południu trzeba je schować, uważać, żeby nie uciekły. Codziennie trzeba im to miejsce zmienić, dlatego było to no, dość sporo, jest tym powiedzmy, no jest to dość problematyczne, żeby jeżeli nie ma nas tutaj w domu, dlatego odpuściliśmy sobie to przez te 2 tygodnie, ale teraz jak już jesteśmy na miejscu, to z powrotem je wypuszczamy lub przywozimy im, jak mamy skąd oczywiście, mlecze czy lucernę, ogólnie zielonkę. Nie mamy swojej łąki, ale zawsze, zawsze gdzieś tam na brzegu lasu można to pozrywać. Tak więc króliki już zabieramy, pakuję je do skrzyneczki i idą do swojej klatki. Ja przeniosę wtedy ich tą klatkę, żeby miały na jutro już świeżą trawkę obok, wysoką, albo koniczynę. Tu mamy też kawałek koniczyny i tam sobie one będą jutro się znowu pasły. A więc króliki już w swoim domu, ułożony powoli do spania. Były dzisiaj kilka godzin na zewnątrz, na słońcu, na zielonce, także mogą sobie tutaj spokojnie odpocząć, najeść się suchej karmy, siana, ziarna i tyle. A ich zagroda na zewnątrz jest już przestawiona w nowe miejsce. Tam były, a tutaj będą jutro na świeżej trawce i sobie będą mogły zajadać świeżą zielonkę. Na pewno im się spodoba, dostaną oczywiście do tego wodę plus ziarno.
I na dzisiaj to tyle. Jest już późna pora. Będziemy powoli zbierać się do domu. Kury już częściowo weszły na grzędę, weszły do kurnika. A ja chciałem tylko się pochwalić, co Wam pokażę w następnym tygodniu. Nowy projekt, zbudowaliśmy folię, folia na stelażu drewnianym do uprawy pomidorów. Część już rośnie, część dopiero papryki wschodzą, plus inne roślinki. Ale to w następnym tygodniu pokażę, jak to powstało, co tutaj planujemy, jakie ma wymiary i tym podobne. Życzymy zatem miłego weekendu i miłego dnia jeszcze dzisiaj. I do zobaczenia następnym razem. Na razie.